Jak to możliwe, że dotacja 500 tysięcy złotych na rozwój firm jest bez zabezpieczeń? Ja jestem Jan Brat, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj przybliżę Ci opcję dofinansowania na rozwój działalności gospodarczych, które nie wymaga ani poręczycieli, ani hipoteki, ani gwarancji bankowych. Natomiast nie jest to dofinansowanie dla wszystkich. Na początek mam do Ciebie prośbę. Nie wiem dlaczego, ale wciąż 90% osób, które ogląda, komentuje i lajkuje moje filmy, wciąż nie włączyło jeszcze subskrypcji z dzwoneczkiem. Będę Ci wdzięczny za taką aktywność. Im więcej takich czynności, tym więcej darmowych materiałów na temat dotacji będę mógł przygotować dla Ciebie i tym samym pomóc spełnić Ci biznesowe marzenie. Zostań ze mną do końca, a powiem Ci, co zrobić, żeby otrzymać ode mnie bezpłatny przewodnik po wszystkich dotacjach na otworzenie działalności gospodarczych w 2025 roku. Aż 500 tysięcy złotych dotacji na rozwój firm i to bez poręczeń, bez hipoteki, bez gwarancji. Skąd taka dotacja w ogóle się wzięła? Dotacja do 500 tysięcy złotych na rozwój działalności gospodarczych niestety nie jest dla każdego. Skierowana jest dla firm, mikro i małych przedsiębiorstw, które mają swoją siedzibę albo oddział w miejscowościach do 20 tysięcy mieszkańców. Oprócz tego, że Twoja działalność gospodarcza musi mieć siedzibę, oddział w miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców, to też musisz wykazać się minimalnym stażem prowadzenia działalności gospodarczej albo istnienia filii, oddziału, siedziby w danym obszarze, czyli minimum 12 miesięcy przed złożeniem wniosku o dofinansowanie. To dofinansowanie pochodzi z lokalnych grup działania. Żeby odnaleźć taką lokalną grupę działania, wystarczy, że w wyszukiwarkę internetową wpiszesz LGD i nazwę swojej gminy. W wynikach wyszukiwania odnajdziesz nazwy, które odnoszą się do walorów historycznych, kulturowych czy przyrodniczych swojego regionu i na pewno nie będziesz miał problemu, żeby zidentyfikować odpowiedni podmiot. Warto śledzić te strony, dlatego że dotacje na rozwój działalności gospodarczych mogą wystąpić raz, maksymalnie dwa razy do 2027 roku. Oczywiście takie dofinansowania są ogłaszane co najmniej 14 dni przed rozpoczęciem naboru, a sam nabór trwa 14 dni kolejnych. Natomiast zainteresowanych jest stosunkowo dużo, więc warto składać wniosek w pierwszych dniach naboru. Dotacja z lokalnych grup działania na rozwój działalności gospodarczych może wiele sfinansować dla przedsiębiorców, natomiast jest to też określony katalog kosztów kwalifikowanych. W nich znajdziemy przede wszystkim nowe wyposażenie, maszyny, urządzenia, narzędzia, oprogramowania, także prace remontowo-budowlane, ale nie przechodzi w żaden sposób finansowanie chociażby używanych środków trwałych czy pokrywanie bieżących kosztów. Ważną informacją jest także, że katalog kosztów kwalifikowalnych dopuszcza także samochody, ale tylko z homologacją dostawczą. Tak jak już powiedziałem na początku, to dofinansowanie nie wymaga od Ciebie żadnych poręczycieli czy wpisu na nieruchomościach. Natomiast to dofinansowanie wypłacane jest maksymalnie w 65% inwestycji, czyli kosztów kwalifikowalnych. To oznacza, że jeżeli będziesz się ubiegał na przykład o dofinansowanie 150 tysięcy złotych, bo masz takie prawo, nie musisz wnioskować o maksymalną kwotę, to w tym momencie łączna inwestycja to 231 tysięcy, czyli różnica 81 tysięcy jest Twoim wkładem własnym. Warto też podkreślić, jeżeli jesteś czynnym płatnikiem podatku VAT, to inwestycja dla Ciebie liczona jest w kosztach netto, a VAT nie jest kosztem kwalifikowalnym i pokrywasz go tylko z własnej kieszeni. Dodatkowo sama dotacja jest refundacją, czyli czysto technicznie oznacza to, że po zrealizowaniu 100% inwestycji otrzymujesz dotację. Natomiast masz możliwość o wnioskowanie do 50% zaliczki na poczet realizacji tego przedsięwzięcia, czyli dotacja może być wypłacana 50 na 50. Dofinansowanie jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. Natomiast musisz też zaplanować sobie okres realizacji przedsięwzięcia. I tutaj mówimy o kwestii związanej z oczekiwaniem na podpisanie umowy i wynikach finalnych. I tutaj mamy w okolicach 6 miesięcy. Wynika to z tego, że ta dotacja jest weryfikowana dwuetapowo. Pierwszy etap będzie w lokalnych grupach działania i z reguły do 2 miesięcy jest tutaj decyzja z listą podmiotów, które zakwalifikowały się. Znajdziemy tam osoby zakwalifikowane od razu, osoby, które są na listach rezerwowych i te, które nie spełniły wymagań, na przykład minimalnego progu punktowego. Następnie cała lista podmiotów, które zakwalifikowały się wraz z dokumentacją przekazywana jest szczebel wyżej, czyli do Urzędu Marszałkowskiego. Natomiast Urząd Marszałkowski nie przeprowadza już dodatkowych weryfikacji i nie ogłasza listy rankingowej, weryfikuje pod kątem formalnym wszystkie materiały, które przesłaliście wraz z dokumentami. Po podpisaniu umowy na otrzymanie dofinansowania macie aż 2 lata na zrealizowanie tego przedsięwzięcia. Po wypłacie finalnej, czyli 100% dotacji, musicie utrzymać przedsięwzięcie przez kolejne 3 lata. Jest to dofinansowanie na rozwój i bardzo często w dotacjach rozwojowych dla firm przewidziane są wskaźniki obowiązkowe w postaci stworzenia miejsc pracy. W przypadku lokalnych grup działania to zależy. Nie wszystkie z nich zdecydowały się na wprowadzenie obowiązku zatrudnienia pracownika i spora część lokalnych naborów nie przewiduje takiego obowiązku, natomiast bardzo często wysoko go punktuje.
Jeżeli nie wiesz, które dofinansowanie jest odpowiednie dla Ciebie, Twojego pomysłu na biznes, to możesz skontaktować się ze mną. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową i zostawisz swoje zgłoszenie. Na pewno skontaktujemy się z Tobą, zadamy kilka pytań i ustalimy, czy jest możliwość zdobycia środków na start swojego biznesu.
Na koniec obiecany przeze mnie prezent. Żeby otrzymać bezpłatny przewodnik po dotacjach na start, wystarczy, że skomentujesz ten materiał słowem dotacja, a następnie wpiszesz branżę.
W której chcesz prowadzić działalność gospodarczą. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie do końca mojego materiału, a już w kolejnych tygodniach szykuję dla Ciebie kolejną porcję materiałów o dotacjach. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!